Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się w grze Pharaoh A New Era. Jest to druga część z miasta Meidum. Dzisiaj będziemy rozbudowywać miasto, będziemy budować drugą dzielnicę mieszkalną, ponieważ potrzebujemy siły roboczej. No i myślę, zajmiemy się niedługo budową tej potężnej piramidy. Jak widzicie, będzie ona naprawdę gigantyczna. Wszystko dzisiaj się odbędzie. A czy skończymy ją budować? No nie wiem. Może to nastąpi w odcinku kolejnym. Na starcie widzów chciałbym prosić tylko o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Jeżeli nie widziałeś części pierwszej z Meidum, to serdecznie polecam. I cóż, lecimy z tematem. Myślę, że najpierw zajmiemy się właśnie rozbudową dzielnicy mieszkalnej drugiej, żeby mieć już siłę roboczą, żeby i następnie zaczniemy już powoli budować piramidę. Będzie trzeba dobudować trochę kopalń, trochę farm, bo to nie wystarczy na wyżywienie wszystkiego. No i tyle, nie? Dobra. Myślę, żeby drugą dzielnicę umieścić w tym miejscu. Uważam, że nie będzie to zły pomysł. Zrobimy coś takiego. Dobra, ta dzielnica będzie tutaj. Zaraz ją ogarnę i do Was wrócę. Dobra, myślę, że na początek będzie coś takiego. Jeszcze oczywiście placówka, remiza, posterunek, sąd, poborca podatkowy oraz szkoła, żeby to wszystko ładnie funkcjonowało. Damy jeszcze po dwie kapliczki, żeby bóstwa się nie buntowały. A, jeszcze dentysta i apteka. Bym zapomniał. Dobra, dobra. I jeszcze kapliczkę dla ptacha. A, tutaj nie mogę, więc damy ją... Damy tutaj z dwie. Dobra, puszczamy, poczekamy chwilę, niech się wprowadzą ludzie. Zaraz przy okazji zajmę się dobudowaniem jeszcze kilku pól uprawnych, żeby mieć pewność, że będę miał wystarczającą ilość żywności, żeby ich utrzymać, prawda? Tutaj dobudujemy jeszcze kilka pól. Będę chciał również zbudować dzielnicę mieszkalną taką stricte dla najbogatszych ludzi, więc dzisiaj się tym zajmiemy. Myślę, że tak z 6-8 chat będę chciał to umieścić, bo ciekawi mnie, do jakiego etapu będę w stanie rozwinąć dom w tej misji. Będziemy to testowali. Na razie brakuje nam 200 ponad pracowników, ale zaraz ten problem minie, jak tutaj się wprowadzą mieszkańcy, prawda, do nowej dzielnicy, którą właśnie budujemy. Dobra, bardzo ładnie wszystko się rozwija. Co tu jest? Nie mają lekarza. Nie jest lekarz. Zaraz powinien tutaj wam zapewnić opiekę medyczną. No, już tutaj się ogarnia. Bardzo ładnie. Idealnie. Tutaj będzie dużo miejsca dla ludzi. Damy jeszcze tutaj kilka chat.
I myślę, że na razie to będzie bardziej niż wystarczająco. Flotę mamy, wojsko mamy, papirus się produkuje, drewno robimy, pieniądz powoli rośnie, więc jest git, mi się wydaje. Co jeszcze możemy sprzedawać? Cegło, wapień to nie. Glinę możemy sprzedawać, ale czy to się opłaca? Płótno będziemy mogli robić. O, to już będzie bardziej opłacalne. I biżuterię. No, to będzie można robić. Jest zbyt mało rozrywki. A, bo nie mam szkoły tańca w mieście w ogóle. Rzeczywiście. Dobra, no to już robimy. Obowiązkowo. I dobra, tak, już powoli zaczyna się robić bezrobocie. Także spoko. To w takim razie już powoli przygotujmy chociaż miejsce, gdzie ta piramida będzie powstawać. Ona będzie powstawać, myślę, w tym miejscu. Będzie to ok miejsce na to. W miarę blisko dzielnic. Aż tak daleko od kopalń nie będzie, więc nie będzie jakichś komplikacji większych. Ale potrzebujemy znacznie więcej obozów pracy, żeby w ogóle teren pod to przygotować, dlatego trzeba tu rozbudować tę dzielniczkę. I znacznie więcej kopalń będzie potrzebne, ale to za chwileczkę muszą się powprowadzać ludzie przede wszystkim. Bo bez tego będzie lipa. Dobra, powoli zaczyna się robić bezrobocie, to mi się podoba. Tutaj ogarniają teren chłopaki. Ja jeszcze trochę domów dobuduję. Czemu tutaj ten... Czemu ta szkoła nie ma papirusu? Moment. Dlaczego? Mam tu gdzieś, nie, magazyn na papirus. Pobierz, no właśnie. Coś tu mi nie gra. Czekajcie, może magazyn się zlagował. Pobierz do 1/4. Ja nie sprzedaję całego papirusu, nie? No nie. No to powinno działać wszystko. Coś tu nie gra. Nie wiem co. Kurde. Coś tu się popsuło, słuchajcie. Dajmy w takim razie na akceptuj wszystko. O, teraz jadą. Jadą po papirus, dobra. To ten magazyn był problemem. Przez to, że było pobierane, to on się zlagowało, bo najpierw priorytetowo brał ten. Dobra, dobra, już rozumiem, o co chodzi. Zaraz wszystko tutaj wróci do normy. Dobra. W takim razie mamy już bezrobocie, o to chodziło. Masowa produkcja kamienia jest potrzebna. Masowa, dosłownie. Także zajmijmy się tym. Trzeba postawić gigantyczną ilość kopalń, bo żeby zbudować tak wielgachną piramidę, to będę potrzebował absolutnie chorych ilości kamienia. Dobra, myślę, że tyle będzie ok na razie. W razie co jeszcze dobudujemy, jak zajdzie taka potrzeba. Tutaj połączyć ładnie, proszę. Tak. Tutaj, tutaj i tutaj. W ten sposób. Dobra. Placówka, placówka. One się nie mogą spalić, nie? Nie, nie mogą. Kopalnie też nie mogą. Dobra, więc... A, jeszcze damy jedną tutaj.
W porządku i damy jeszcze z dwa magazyny na kamień. Kamień, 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 kamień. Gdzie jest kamień? Tutaj jest kamień. Tak i tak. Dobra. A jeszcze gildię będę potrzebował. Kamieniarzy. Też dobudujmy. 2, 3, chociaż 4 jeszcze. Albo z 5 nawet. Dobra. W porządku. Myślę, że tyle ludzi wystarczy. O, papirus już się jest. Zaraz go rozwiozą i dostarczą do szkół, dzięki czemu domy powinny tu zacząć kapkę rosnąć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Bezrobocia praktycznie w mieście nie ma, więc sytuacja jest dobra pod tym względem. O, domy rosną. Dokładnie, o to chodziło. Dobra, jeszcze 200 osób wejdzie, ale chciałbym te domy rozwinąć, dlatego zacznijmy importować żywność. Mogę importować ryby, a w jakiej ilości? Tylko 2,5 tysiąca. Mało. No dobra, no to tutaj zostawimy te dzielnice takie, jakie są. A w zamian za to zbudujemy dzielnicę trzecią, gdzie będą domy, te największe. Się tym zajmiemy. A tutaj w razie co jeszcze będziemy mieli kapkę miejsca, będzie można dopakować parę domów jeszcze, jeżeli będzie brakowało ludzi, ale myślę, że nie powinno być z tym problemów. Dobra. To lecimy z dzielnicą bogaczy, tak powiem. Ale no i sam pierw jeszcze musimy faktycznie zająć produkcję płótna, bo bez tego będzie lipa. Dobra, import do 1600, eksport ponad 800, poproszę. I proszę ten handel obsługiwać tutaj, w tym doku. Dobra. Ile możemy płótna przetwarzać? 2,5. No dużo. 5. 5000. A ile możemy sprzedawać? Żeby to miało sens? 2,5. Dobra, no to i tak, tylko 2,5 będziemy przerabiać. Tkalnia. Dobra. 2, 3, 4, 5. Jak bogowie w ogóle? Bastet jest tylko miły, a chciałbym, żeby był łaskawy, więc dobudujmy z dwie kapliczki dla niego. Czy tam dla niej w sumie. Żeby nie było przypału. To będzie magazyn na len i na płótno. Dobra. Okej. Myślę, że tą dzielnicę dla bogatych... Kurde, w sumie za dużo tych farm mam. No dobra, przynajmniej bezrobocie jest zajmowane. Tutaj kopalnie działają prężnie. Bardzo dobrze. Piramida powoli powstaje. Handel działa. Dobrze. Jeszcze weźmy traktat, że handel rybami. Tutaj damy magazyn na rybki. Niech będzie tu. Dobra. Przesuniemy blokadę dotąd. Będzie magazyn na rybki. I tak. I dzielnicę bogaczy damy tutaj, myślę. Nie będzie to złe miejsce. Muszę się... Sprawdzę tylko, do jakiego etapu mogę domy rozwinąć w tej misji. Dobra, sprawdziłem i bodajże 17 poziom mogę osiągnąć maksymalnie, bo nie mamy dostępu do domu Senetu. Więc wyżej nie wyciągniemy. Także zrobimy dzielnicę na 6 takich dużych domków, myślę.
Dobra, i ona będzie tutaj. Jaki mam na to plan? Generalnie tutaj będzie oczywiście pawilon. Domy będą w takim okręgu również, bo jak żeby inaczej. Tak jest najwygodniej budować w faraonie, więc serdecznie polecam. Robimy tak, w ten sposób. 3, raz, 2, 3. Dobra. Wszystko ładnie wejdzie. Tu będzie dom, tu będzie duży posąg, tu będzie dom, dobra, dom, dom. Aha, czyli dotąd. Dobra, coś takiego zrobimy. Dom, dom, dom i dom. Na początek damy 4, najwyżej jak będzie miejsce, to jeszcze na obrzeżach dopchamy jeszcze z 2 domki. Dobra. Posągi trzeba dać. Na środku damy coś takiego. I na rogach damy coś takiego. Dobra. Żeby nie narzekali, wiecie, na atrakcyjność okolicy, nie? Dobra, świątynię. Raz, dwa, trzy. Bazary oczywiście z 2. Tutaj kupujcie wszystko, absolutnie. Dobra. Będziemy zaraz musieli jeszcze dobra luksusowe zacząć robić, ale to za chwilę. Dobra, dentysta, apteka, posterunek, kostnica, sąd, gabinet, źródło wody, placówka, posterunek, poborca, szkoła, no i przede wszystkim biblioteka, obowiązkowo tutaj. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. No chyba będzie tyle. Chyba wszystko, co potrzebujemy, żeby te domy mogły wyewoluować tak maksymalnie, jak to jest tylko możliwe. Dobra. Niech to zacznie rosnąć. Nie mamy problemu z pracownikami, więc jest idealnie wręcz, muszę przyznać. Poczekajmy, niech się wprowadzi trochę ludzi, żeby mieć znowu siłę roboczą. Damy tu jeszcze parę domków i tutaj. Dobra, tutaj domki. I tutaj domki. I trzeba zacząć importować dobra luksusowe, bo bez tego się nie obędzie. Klejnoty import do 1600 oczywiście. I eksport ponad 800, jak będziemy mieli nadwyżkę, to czemu nie? Można sprzedawać. Kadzidło również będziemy importować. Do 800, dobra. Teraz tak. Kadzidło handluj, biżuteria handluj, klejnoty handluj oczywiście. Jubiler. Ile mogę sprzedawać? 2,5. No dobra. To damy 5 zakładów, żeby pełny przerób był. Tutaj zrobimy miejsce na kadzidło. 1/3 tylko, oczywiście. I tutaj będzie miejsce na klejnoty i biżuterię. Dobra. Okej. To powinno być wszystko, co jest potrzebne. Teraz pozostało tak naprawdę tylko czekać. Piramidy powoli tutaj zaczynają się robić. Zanim oni w ogóle tą podstawę zrobią, to Miną wieki, spadek płac. No my tu podniesiemy nawet płacę, czemu nie? Niech więcej ludzi tu przychodzi. Im więcej ludzi, tym lepiej. Do budowy tutaj będą potrzebni hurtowo. Chcąc, nie chcąc. Potrzebuję drugiego rodzaju żywności. No dobrze, no my czekamy na razie na rybki. Jak import rybek się pojawi. Zboża mamy zdecydowanie za dużo już teraz. Z tego co widzę. No to spoko, nie? Nie jest problem akurat. Najwyżej kilka farm usunę. Usuńmy może te farmy i zobaczymy, czy bez tych farm nadal będzie aż taki duży nadmiar żywności. Co, nie ma tych ryb? Czy ja nie wziąłem importu? Czekajcie. A, dobra, dlatego nie ustawiłem importu. Wszystko jasne. Dobra, kamień tu się robi. Tutaj platformę budowy powoli robią. No to tam budowa im zajdzie szybko. Żadnych tych widzę nie wymagają datków, więc kozak, kozak. To mi się podoba. Tak naprawdę ja mam już wszystko w tej misji. Już tutaj nic więcej do robienia nie ma. Pozostało tylko zbudować to monstrum i tyle, nie? Nie ma tu wam za bardzo co wam pokazywać, mi się wydaje. Nie wiem, co by było. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i tak. Są te ryby czy nie? Dawać mi te ryby. Tu są już kadzidła. Bardzo dużo kasy mi zeszło. O, są ryby, w końcu. Dobra. No ale kasa zaraz powinna zacząć rosnąć, mi się wydaje. Jak już wszystkie rzeczy pokupujemy potrzebne. O, powoli zaczynają rosnąć. Bielizna, dobrze. Ale piwo. Czekaj, gdzie tu mam piwo? Nie. A tu jest piwo. Dobra. Nie zauważyłem. Dostaw płótna. O, mamy płótno. Zaraz powinno pojawić się w bazarze. Tutaj kolejną fazę robią. Dobrze, dobrze. Wiecie co? Mamy bezrobocie? Mamy, mamy. Dobra. To ja tu nasram jeszcze parę kopalni kamienia, bo z tego co widzę, to twój kamień, kurde, schodzi szybciej niż się spodziewałem. Jeszcze dobudujemy kilka. Chociaż 6. Dobra. Placówka. Dobrze. Bardzo dobrze. I co? Czekamy na rozwój dalej tych domów. Gotowania wody na Nilu, spoko. No ta kasa tak kurde na pograniczu ciągle jestem, nie? Czemu nie kupujecie płótna? Co tu się dzieje? Dostaw bielizny, no kurde, no już macie. Mam ustawiony ten? Ponad 800, no właśnie, no to o co chodzi? A, dobra. Zapomniałem, te domy tu kupują niepotrzebnie. Znaczy te bazary. Dobra, dobra, wszystko jasne. Muszę to wyłączyć. Dobrze, teraz wszystko będzie szło tutaj, okej. Rozumiem, o co chodzi.
O, a, myślałem, że już zaczynam robić, jeszcze nie. Niestety. Tą piramidkę tu kończą. Spoko. Czyżby? Putnem? Tak. Rosną domy. Nice, nice. Rośnijcie dalej. Co teraz? A, rozrywka, no tak. Elegancki dwór. Bardziej nie rozwiniemy już niestety ich. Ale musicie przyznać, że wygląda to bogato, nie? Ta dzielnica. Dobra, dowalimy jeszcze tu z 3 chałupy. Zmieścimy. Dobra. Trzy jeszcze wejdą, więc mogę tu jakieś średnie posągi. O, coś takiego. Też tutaj damy z 2. Tutaj damy może duży. Też damy duży. No i pięknie. Dobra. Jeszcze te chaty się rozwiną. Rosnąć, rosnąć, proszę rosnąć. Miejsce rozbudowy. A, pardon. Rzeczywiście. Nie tak to miało być. Miało być to tak. O, właśnie. O to chodziło. Rośnijcie. Trzcinę chcesz. A tobie co? Gościu. No dobra, no do magazynu wtedy trzcinę bierzemy. Tyle. Zbieracza trzciny jeszcze jednego damy, bo widzę, że tutaj jest z tym kłopot. 3 miesiące na wykonanie. Dobra, powinienem zdążyć. 500, 700, 800, 900 jest. Dobra, poszło. Już nie musicie magazynować, już możemy handlować i wszystko. Dobra, dzielniczkę mamy bardzo ładną. Mamy 5000 równo ludzi, prawie 0 bezrobocia. O! Właśnie zaczyna się budowa, więc na tym, tutaj mamy w ogóle jedną piramidę skończoną już tą małą, więc kozacko. Zaraz zaczniemy budowę piramidy numer 2, ale to już w kolejnym odcinku. W tym odcinku ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, widzu, że miło spędziłeś czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu bogactwo, żeby utożsamić się z tą dzielnicą i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!